They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging.
Jeszcze tak zanim przejdziemy do odcinka, chciałem was na początku zaprosić bardzo serdecznie. Tu ma teraz straszne, ale to straszne problemy, jeśli chodzi o informowanie w wysłanym filmiku. I naprawdę jest to troszeczkę wkurzające i nie wszyscy ludzie naprawdę widzą to, że załóżmy ja przesłałem jakiś filmik, a na fanpage'u jak... Znaczy właśnie dlatego was zapraszam na fanpage, żebyście i po prostu ja będę tutaj wrzucać nowy odcinek, przesłałem jakiś tam filmik. Także bardzo serdecznie was zapraszam, mam nadzieję, że zalajkujecie i po prostu będziecie tak jakby od razu informowani. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Pein, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Ethana.eu i w dzisiejszym odcinku, dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od wbicia w końcu setnego levela. <clears throat> Wbiję setny level i będę mógł w końcu iść na nową mapę. Także będzie no zarąbiście. Księga Poli mi dropła, to sobie przeczytam, bo Poli sobie czytam. Jest, weszło, tak, weszło. Już mam na 15, tam 15 punktów, dobra. Wbijemy sobie szybko setny, zobaczymy nową mapę. Ogólnie będę chciał jeszcze troszeczkę EQ znaczy dorobić sobie, poulepszać zbrojkę. Ogólnie chciałem bojowego, dobra, jest setny level up. Bojowego, który taki mi wszedł, będę go już przerabiać na syrka. Proszę bardzo, sobie przeczytam wam może o tak, 12 inta, 15 ludzi, 12 kryta, 12 szycie i 5 na omdlenie. Myślę, że całkiem spoko. Sobie takiego przerobię już. Będzie on taki, no wiecie, pod PvP. Dobra, ale jeszcze zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to muszę nadrobić biologa, ponieważ mam tutaj konary Zerkowa, te czerwone muszę zrobić. Także widzimy się, jak będę oddawać kamyczek po tych właśnie konarkach. Dobra, no i odbieramy u Bego naszą nagrodę po czerwonych konarach i co dostaliśmy? 250 kk, 10 odporności na ludzi i PDK standardowo. PDK dostajemy, tak jak już mówiłem, za każdą misję od biologa. Troszeczkę ich mam jeszcze w depo, ale dobra. W tym momencie chciałbym sprawdzić, co potrzebuję, żeby ulepszyć tą moją piękną super trutkę. Tutaj mamy misję jeszcze na setny, ale to potem sobie ją zrobię. Szlachetny kamień, o kurwa. Czekajcie. Dobra, sorki za to takie nagłe cięcie, ale niestety jakiś bardzo niemiły sąsiad zaczął sobie wiercić, kuźwa, i nie wiem, czy to słyszeliście, czy nie, ale no po prostu musiałem zrobić cięcie. Dobra, co chcieliśmy się dowiedzieć? Ja chciałem się dowiedzieć, skąd dropi, jeszcze raz jak to się nazywa?
Szlachetny kamień, skąd to dropi? Pewnie z tej nowej mapki, na którą będę mógł wejść, więc chyba się tam przejdziemy zaraz. Okej. Jak to się nazywało? Szlachetne coś tam. Szlachetny kamień, to chyba to. Tak, w Dolinie Van Teo, na wyspie z pudełka klejnotów. Aha. Czyli chyba na tej nowej mapie. Wskazówka może to... A, no, wskazówka można go kupić z item shopu, super. Z pudełka klejnotów, czyli pewnie z metinów. Dobra, wiecie co? Widzimy się, jak będę miał 5 takich klejnotów. A i jeszcze jak może spotkam jakiegoś właśnie metina, będę bić, to wam oczywiście go pokażę. Dobra, napotkałem tutaj, jesteśmy już właśnie na tej nowej mapce. Jest to chyba mapka, o ile się nie mylę, z PL, a nie wiem dokładnie, ale patrzcie, jakie to są moby zajebiste. Jeszcze widziałem takiego kurwa smoczka jakiegoś, który sobie tak latał. No całkiem kozacko to wygląda. O, chyba tu jest, no taki sobie patrzcie. Fajnie, naprawdę fajnie, metiny są też całkiem spoko. Jak widzicie, nawet mi idzie z tymi metinami. Bez żadnych tutaj jakichś wspomagaczy. Z potworkami nie idzie też aż tak źle, no ale to jest właśnie urok WPK. I mam nadzieję, że dropnie mi z tego to, co chcę, czyli to całe pudełko klejnotów i z niego dropnie mi ten ulepszacz na tą nową broń na 100. level. Ogólnie mapka całkiem naprawdę fajna, nie powiem, nie pogadam. Exp leci taki nawet, nawet, nie wiem, do którego tutaj będę musiał expić, ale chyba, o ile się nie mylę, do 120 albo do 145. Zobaczymy jeszcze. Także dobra, widzimy się przy końcówce tego Metina. Dobra, mamy już końcówkę Metina, chcę to szybko rozwalić i szybko nagrać, bo kurwa cały czas sąsiad wierci i wierci i dowiercić się nie może. Więc nagle może zacząć być głośno, ale mam nadzieję, że szybko uda mi się. Dobra, co dropnie, dropnie, dropnie. Szybciutko, tam dwa razy musiałem odjechać, jak widzieliście, ale to już tam tylko raz, znaczy dwa razy. Dobra, dłoń krytyka. Czy jest pudełko? Jakieś pudełko władzy, eliksiry. Coś tam jeszcze, obrona Boga Smoków, dłoń przybicia. Dobra, pozbieram i co z tej całej skrzynki? Dłoń krytyka. Kurde, dobra, widzimy się przy kolejnym Metinie. Dobra, dobijamy kolejnego Metina, zobaczymy, czy z tego dropnie mi ta szkatułka. Fajnie by było, przydałoby się. Dobra, co dropło? Znowu skrzynia władzy, rękawica złodzieja na ile? Na 2 godziny niezdejmowana ona jest, cholera. Kurde, no nie dropi tutaj, a co z tego mi poleci? Znowu atak Boga Smoków. Dobra, wiecie co? Ja znajdę jakiegoś może innego Metina, bo myślę, że tutaj są jeszcze na wyższy level Metiny i może z tamtego mi dropnie. Także widzimy się dosłownie za momencik. Dobra, zapytałem się tutaj jednego takiego kolesia, który sobie bił Metina, skąd dropią dokładnie te całe szlachetne kamienie, czy z Metinów, czy z mobów, i się jednak okazało, że dropią one z mobów i przed chwilą właśnie mi dropły dwa.
O, coś jeszcze mi wdropło. Jakieś kawałki. Dobra, to zbieram. I więc niepotrzebnie biję te metki, no znaczy niepotrzebnie, bo myślałem po prostu, że z metinów dropi, ale oczywiście metiny też można zbić. Także wiecie co, ja sobie pobiję chwilę te moby, podropię, wydropię 5 i będziemy się widzieć, gdy będę próbował ulepszyć tą trutkę na broń na 100. level. Także widzimy się przy ulepszaniu. Dobra, no i wydropiłem te szlachetne kamienie, wydropiłem ich 6, ogólnie dropią one po dwie sztuki właśnie z mobów. Dropią one niezbyt często, troszeczkę trzeba się nasiedzieć, żeby wydropić, ale mam nadzieję, że mi ulepszy. Także czekajcie. On daje jeszcze na potwory, o Jezu, ale to będzie kosa. Myślę, że taki starczy, nie muszę chyba wbijać jakieś 50 plus średnie. Mam tutaj 20 diabły, 20 DT i jeszcze 20 zwierzęta, może zwierzęta gdzieś na innych nowych mapach będą działać, zobaczymy jeszcze. Ale dobra, jedziemy i ulepsz. Jest! Siedzi, kurwa tak, bardzo dobrze, 3 plus. Zaraz zobaczymy, jak się on prezentuje tutaj w dłoni. Fajnie, naprawdę fajnie. Pierwszy raz ogólnie mam ten nowy miecz, bo on, no, nigdy jeszcze go na żadnym serwerze nie miałem. Fajny, naprawdę fajny. Także dobra, co teraz potrzeba na ulepszenie? O cię chuj. Nie, nie, nie. Szlachetne kamienie. Kurde. Myślałem, że to tylko będzie do przerobienia potrzebne. Cholera, to wiecie co? Ja pójdę nadrobić ze 20 takich i spotkamy się jak będzie i spotkamy się jak właśnie wydropię i będziemy kuć go do 9. Także widzimy się za momencik. Dobra, no i widzimy się przy ulepszaniu tego, jak on ma? Runicznego miecza. Jak widzicie, wydropiłem niestety tylko 10 tych szlachetnych kamieni, ponieważ dropią one naprawdę strasznie. Założyłem sobie tutaj specjalnie rękawice złodzieja, ale kurde, ona jest chyba zbugowana albo coś, nie mam pojęcia. Mam ich multum normalnie teraz, bo na tamtej mapie metki respią się dosłownie chyba co 5 minut i cały czas sobie zbijam, gdy dropię te całe szlachetne kamienie. No ale dobra, mam 10, może się przy jakieś szczęście się uśmiechnie i może uda mi się wklepać to na 9. Jak na razie ulepsza całkiem spoko, tylko żeby potem mi nie wyskoczyło, że po 2 będzie mi brało albo po 3 za każde ulepszenie. Dobra, jak widzimy, na razie za pierwszym razem ulepsza. Mam nadzieję, że teraz, bo teraz jest plus 6, ktoś mi spami na gadu. Kurwa mać, czerwone zioło i niebieskie, a z czego to dropi? Zaraz możemy u tej pani zobaczyć. Czerwone zioło. Jak z małp, kurwa, to się będę śmiał.
Czerwone ziółko. Czerwone zioło. Jest. Przedmiot drobi Basara z piekielnej, z Charona i z Barana Setau, czyli ze smoka. O chuj. Wiecie co? Ja chyba to kupię za Yangi, bo na... No nie pójdę na piekielne katakumby, nie? Na katakumby no nie ma ja szans, żebym poszedł. Po ile tego potrzebuję? Po jedny. Dobra, wiecie co? To widzimy się za momencik, jak zdobędę jakoś te ulepszacze. Dobra, nie wiem, ale znalazłem czerwone ziółka, są po 500 kk. Biorę od razu. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy kupuję dobre. Tak, to jeszcze niebieskie. Kupuję po 500 kk, w dupie tam z tym. Także ulepszamy i... Co kurwa? Aha, pieniędzów nie mam. Dobra, teraz wyjdę, dostanę pewne bęcki, dostanę pewnie. Ale może się uda. Sorry za te lagi, ale niestety no, mój komputer jest taki właśnie... O, właśnie o tym mówiłem, patrz, już od razu, już kurwa, na mnie namierza i zaraz mi jak pierdolnie. Ale laksy, czekajcie, muszę te sztabki rozłożyć, znaczy rozdzielić. Ten już mnie ma namierzonego, się odwróci i jak mi piźnie. Dobra, mniejsza z nim. I... Ty gówno jedne, ty sranie kurwa po gaciach. Za 350 biorę od razu. Jebane frajerzy, kurwa. Mamuśki wam zgwałcę. Chodźcie tutaj, dobra. No spalił mi, no spalił niestety, myślałem, byłem pewny, że nie spali, ale jednak no spalił, nie? Musi, a co się będzie. Dobra, widzę, że tutaj nie ma więcej, także spotkamy się, jak będę miał kolejne ziółka. Dobra, zakupiłem przed chwilą od kolesia za 250 kk niebieskie ziółko i zobaczymy, czy teraz mi wejdzie. Jest, dobra, wszedł, co teraz potrzebuję? Zielone zioło i fioletowe zioło, także widzimy się, jak będę miał te dwa ulepszacze. Dobra, no i mam znowu dwa ziółka, fioletowe i zielone, więc ulepszamy. I teraz... Frajerzy! Dobra, widzimy się, jak będę miał znowu ulepszacz. Dobra, kupiłem ziółka. Troszeczkę wykosztowałem się, znaczy troszeczkę kasy poszło na to, ale dobra. Tutaj kupiłem dwa zielone zioła. Aha, trzy, spoko, od Wixa. Chciałem go bardzo pozdrowić za to, że sprzeda mi on je po taniości. Dobra, więc ulepszamy. I jest, ulepszył i co na ten? A teraz po każdym ziole. Aha, czyli te już mam. To spoko, teraz tylko czerwone i niebieskie. Dobra, to widzimy się za momencik. Dobra, mam wszystkie ziółka. Mam jedną próbę. Mam nadzieję, że się uda za pierwszym. 3, 2, 1. Ty!
Ale normalnie nie, aż mi się nie chce przeklinać, nie. Nie, nie będę taki. No i znowu teraz tyle, Jezu, ile tych, kurde, sklepów jest mało i ciężko znaleźć takie zioła. O kurde! Jazda. Niebieski. Co? Ja ci nie dam Yang. Red nie mamy. Po 450 chuj kupuję, nie? Mam to w dupie. I jeszcze niebieską, tak? Niebieska? Czekajcie. Ta, niebieski. Dobra, i teraz znaleźć tą pindę od tych zwoi jebanych. No tak, teraz czekaj, gdzie ona jest? Gdzie ona tu stoi, kurwa? Dobra, idę do Shinsa. Dobra, i kolejna próba runiczna na 9. No jebał to pies, kurwa! No, ile kurwa można? Pojebało ich? Napierdalaj mnie, kurwa, ci rozpro na pysk rzucę, kurwa, i chuj. Zsij mi pałę. Kurwa, patrz, jak cię napierdalam. Kurwa, jeszcze z palca ci jebnę. Pizdo ruda. Kurwa. Spierdolę, bo ci matkę zerżnę. Szmato. Kurwa, i znowu zapierdalać z tymi ziółkami, kurwa. Jeszcze nie jest zalogowany. Jak to nie jest zalogowany, jak mi pokazuje, że jest? Aha, no teraz nie jest, no dobra. Widzimy się, jak będę miał znowu ziółka. Dobra, kolega z gildii tu mnie znaczy, pomógł mi po prostu. Miał tam zioła. Mam dwie próby. Mam nadzieję, że teraz wejdzie. Kurwa, wejdź. Siedzi, no i siedzi, tak, taka pompa, kurwa, tak, i jeszcze strach odpal, i jeszcze zawiruje, co by nie było. I chuj, cały świat zawirował. Zajebiście, dobra, mamy, kurwa, zrobione. Jest, dobra, no i widzimy, daje 20 na, nie, daje 10 na potwory, dobra. Uuu, dobra, weszło. Także dobra, to było na tyle w tym odcinku. Troszeczkę nerwów było, no ale jak pali, to się trzeba wkurwiać. Także to było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.